Jeżeli odkręcimy szarpak, to tutaj powiedzmy nie będzie tego sznurka. Możemy kręcić tylko w lewą stronę. Wtedy nam będzie odbijać, czyli w lewo możemy. Ważne, żeby nie kręcić w prawo, bo wtedy zerwiemy sprężynę. I teraz tak, jeżeli tutaj mam, załóżmy, że ten sznurek nam wypadł, tak? Tutaj mamy otwór. Musimy w lewo obrócić go tutaj do tej dziury. No i teraz przełożyć sznurek tutaj i przełożyć tutaj. Akurat poszło szybko. No, ta końcówka nie może być jakaś luźna. I przesuwamy tak. Wiążemy tutaj pętelkę, żeby nam się to nie... Oczywiście najlepiej taką porządniejszą tą pętelkę, żeby nam się nie przecisnęło. I teraz pociągam za to. Tutaj mamy oczywiście tą końcówkę tego szarpaka. I to, co robimy, to tak. Tutaj wyciągamy sobie ten sznurek i kręcimy w lewo. Tu jest takie nacięcie w pewnym momencie. Tu akurat nie ma, ale na niektórych jest takie wyżłobienie. Możemy sobie w tym miejscu schować sznurek i robimy tak. W lewo raz, dwa, kilka obrotów. I teraz jak pociągnę tutaj, to to się będzie cofać i musimy tyle razy owinąć, żeby nam tu ładnie sznurek wciągało. Czyli jeżeli tutaj w tym momencie sznurek mi wciągnęło, no to to wystarczy. Nie możemy też przesadzić, ale jak za mało razy obrócimy, to wtedy nam nie będzie tak sznurka wciągać. Czyli załóżmy, że w tym przypadku sznurek by się wciągało dotąd, to robimy coś takiego, że wyciągamy i jeszcze raz. Czyli tutaj musimy czymś wydostać do góry ten sznurek. Tak, i w lewą stronę dajemy jeszcze jeden obrót. I teraz jak pociągniemy, to będzie nam jeszcze bardziej zwijać. No i to na tyle. Najważniejsza rzecz, żeby kręcić w lewo, a nie w prawo.